Jak kostka?
Jak się czujesz?
Oni nie są gotowi na taką pracę.
Dzień dobry widzowie, właśnie zmierzam do wioski i pogadamy troszeczkę, co tam się wydarzyło.
Let me set the record straight for a minute. Hate, I get it, stay with 'em. I don't give a I'm cool with 'em, playing peep the fans with 'em. Yeah, they gon' remember my, yeah. You and I, they already he and out dog getting off when he calls envy. Hit the peanut gallery, they all jealous. Yeah, they gon' remember my, yeah. We let them say what they gon' say about us.
Idziemy na randkę, chodź.
Już oddaję Już go oddaję.
Już go prawie miałem.
I flaga, i piłeczki,
Person.
O.
O właśnie, może jak na tenisie.
Aha.
Witam w moim podcaście. Mój drogi, rozsiądź się wygodnie.
Dajmy się saunie.
Tam, witajcie w naszej saunie. Czuj się jak u siebie, to nie jest telewizja. Mordeczko, powiedz mi, jak to jest wygrać, znaczy wygrać, to jest świetne uczucie, ale jak to jest zakończyć spotkanie w takim stylu, czyli asikiem.
No powiem ci, że masz takie poczucie, jakby kurczę, <laughs> udało się i super się wygrywaliśmy i jest świetnie, bo każdy zawodnik myśli, że czasami ma na głowę, ja chcę zamknąć ten mecz.
Okej.
I to może być z ataką, z zagrywką, w bloku, na jakikolwiek. Nie na każde się uda, a jak się uda dla ciebie, to już jest coś rewelacyjnego.
Piękna sprawa, nie, pięknie się to oglądało. Ale jak już tam poszedłeś na zagrywkę, to czułeś, no jakby byłeś zestresowany, czy to było takie, że czułeś, że już masz te dwa punkty zapasu i po prostu mówisz, dobra, all in.
Powiem ci tak, na taki moment już byłem tyle razy w mojej karierze, tak, że cały czas patrzę trochę do góry, pytam o pomoc, no i ten pomoc spadnie i jesteśmy.
Tak?
I dlatego to dużo więcej emocji. Nie spodziewałem się, że będą dwa as od razu.
To było coś. <laughs> To było coś.
No, <laughs> bo czasami jest tak, że dobra, zrobisz jeden, albo pierwsza piłka prowadzisz, zrobimy blok albo kontrataki, to wtedy ładujesz na druga, bo już jest na pewno ryzyko pójdziesz.
Tak. Jest okej. Tak.
Ale powiem ci, że dwa asy, no na końcówka, serio, elegancko dla mnie to poszło.
Mega piękna sprawa. Czyli podchodzisz do tego tak stricte zadaniowo, czyli nie patrzysz na ten wynik, tylko już idę na zagrywkę i robię najlepszą możliwą zagrę i gramy dalej.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
No to pięknie. I co? Dziękuję ci bardzo.
I idziemy mocniej, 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 mocniej.
Let's go. Rozciągnięty?
No to ja widzisz, dzisiaj trochę się powróciłem.
No i pięknie.
Krew nie leży, jesteśmy gotowi, no.
To let's go! 8 minut?
Nie.
To wcale nie jest moja wina jak coś, nie?
Robisz to, co mi mówisz.
Chodź, jeszcze mam prezent dla ciebie.
Kurwa, ale gorąco.
Dobra, panowie, 4 boksiki.
Single arm bent over row.
Prewencja do zrobienia.
Jaka prewencja?
No tu masz początek, nie?
Gdzie?
Dzisiaj sobie zrobić.
Nie, no dobra, nie ma problemu.
No, kurwa, chyba tak.
<laughs> Teraz ten aparat jest droższy. Od razu bardziej się starasz, słuchaj. Jest jeszcze jedna, no, na górze. Dobra. Muszę się puścić, tak?
Tu na sobie w życiu takiego głębokiego przysiadu nie zrobił, kurwa. Gdzie mi tu pierdolił.
To łatwo to jest.
Tak łatwo, kurwa. Już 60 bierzesz, to łatwo.
Chłopie, 0,85 over.
Dobra, nie, połowy nie rozumiem. Nie, jest okej, takie małe chwilowe.
Kurwa, teraz wiesz, chuj. 90 kilo, kurwa, i panika tam jest. No. Ale kurwa! A to są 5? Dwa domknięte, kurwa, a jedna wysoka?
Głębokość zrobiłem, to teraz ilość. Peter, weź się z nim dogadaj. Rozpisz tak, jak pan Leon chce.
Gieniu, jeszcze jednej rzeczy brakło. Puu!
No, jeszcze nic nie skreślone jest.
I ubicie jajek.
Oni nie są gotowi na taką pracę.
Ale to ty stoisz.
Teraz tu będę odpoczywał.
Dobrze. Dobra, zadam ci pytanie, którego ci jeszcze nikt nie zadał.
Jak kostka?
Jak się czujesz?
<laughs> Dobrze. Już to mówiłem kilka razy. Dobrze się czuję. Trochę dużo czasu spędziłem u fizjo. <laughs> Ja nie spędziłem tyle czasu przez całe życie, co przez ostatnie 3 dni.
Nice.
Wyprowadziliśmy ją, jest teraz naprawdę w porządku stanie. Dzisiaj normalnie trenowałem, skakałem, robiłem wszystko to, co zawsze. Jutro jest kolejny trening na szóstkach, gdzie tych ruchów będzie już takich naturalnych, meczowych bardzo dużo i mam nadzieję, że będę się czuł dobrze i Że będzie w porządku.
A co ci pomogło najbardziej teraz przez te 3 dni?
Co mi pomogło najbardziej?
No żebyś się, bo na przykład teraz to w ogóle to cię boli, czy ty jakby sobie skaczesz, ale...
Kurczę, wiesz co, no jakby mam delikatny taki dyskomfort, no bo wiesz, no to jednak nie było takie podkręcenie delikatne, nie?
No, widziałem to.
To jednak sądzę, że normalnie w normalnych warunkach, kiedy tego czasu byłoby więcej, nie byłyby to igrzyska, no to jednak tego czasu bym dużo więcej spędził, ale no to nie jest moment na odpoczywanie.
No nie.
Więc no, taki jakiś dyskomfort na pewno będzie, no ale od czego są tabletki przeciwbólowe?
<laughs> To kilka łykniesz, co?
Ale nie pogorszy się, nic złego się, doktor mi mówił, że nic złego się z nią nie może stać, nawet jeżeli będę trenował i będę czuł jakiś dyskomfort, więc no takie życie sportowca, czasami trzeba z delikatnym dyskomfortem potrenować.
Nice.
Jeżeli to idzie, to chciałem, już dziękowałem w wywiadach, ale chciałem oficjalnie podziękować naszym fizjoterapeutom, że się mną zaopiekowali, to Malcia, Mati, Zwierzaczku za przynoszenie mi napoi, Bartek za posprzątanie pokoju, dziękuję wam wszystkim, kochani.
Cygan. Tak?
<laughs> Basztowi.
Ja, suchy.
<laughs>
<laughs> Pięknie. Byku.
Super jest.
Mega zimno tu, co?
Ale widać, mniej niż zero.
Rotatory.
Stożek rotatora, tak? Tak zwany.
Mówię do gościa, nie zdejmuj, ja dopiero zacznę rozgrzewkę.
Dobra, dzień dobry widzowie. Myślałem, że się uda dorwać tylko chłopaków, ale tutaj cały sztab dotarł, także super. Panowie, pierwsze pytanie. Ja dzisiaj byłem pierwszy raz w życiu w ogóle na meczu plażówy, także bez wstydu się tutaj przyznaję. Jak wy to robicie, że wy na takiej pogodzie w ogóle trzymacie się? Bo ja robiłem foty dzisiaj, myślałem, że zemdleję po 15 minutach.
Odpowiedź jest prosta. Trenujemy.
<laughs> Okej, dzięki za sugestię.
Bo to jest nasza dyscyplina.
<laughs>
Raczej zazwyczaj trenujemy w takich warunkach, gdzie jest raczej ciepło niż zimno i jesteśmy do tego przygotowani.
Mhm. Okej. A zimą na przykład, bo rozumiem, że większość roku siedzicie jednak w Polsce.
Tak. Zimą trenujemy na hali w Spale, gdzie mamy też podgrzewany piaseczek i jest bardzo miło i przyjemnie.
Fajnie. A powiedzcie mi, jesteście razem w pokoju?
Tak. Znaczy z Michałem, z trenerem nie, ale jesteśmy z Michałem razem, mamy w pokoju jeszcze tenisistę stołowego i golfistę.
<laughs> Okej. Co, czyli w czwórkę jesteście?
Tak, bo to jest takie dwupoziomowe mieszkanie z trzema pokojami.
Okej.
A jeszcze chyba dwie osoby mają
Okej.
Dojechać?
dojechać chyba z lekkiej, bo dopiero się zjeżdżają, także kogoś nas jeszcze nam dorzucą, ale jeszcze nie wiemy kogo.
Okej. A z wszystkich boisk, na którym graliście do tej pory ogólnie w życiu, to w Paryżu to oceniasz na...
Najlepszy, zdecydowanie.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Byliśmy wcześniej, ale czekaliśmy na niego autokarem.
Witam pana oficera.
Dobra, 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 zaraz się tutaj normalnie. Siema. Cześć, cześć. Dzień dobry, dzień dobry. Dziewczyny mają się tu podpisać?
Na ty nie, one mają na swoich piłeczkach albo piłeczce. Tutaj jest wersja męska.
Co? Okej. Siema.
Dawaj.
Prosto z basenu.
<laughs>
Prosto z basenu. Basen kolejny czeka w autokarze.
Basen olimpijski.
Basen czeka autokar.
Tak, a za to sauna czeka w autokarze, gratis. I do brzegu, do brzegu, do brzegu.
Cyk.
Cyk, magnifique.
Magnifique.
Tadam! Hej, cześć. Cześć kierowniku.
Widziałeś gdzieś tego Jasona
Ej.
No, nie pomijajcie danego.
oblizane siatki? No witaliśmy się już.
No wiem, ale tak nie.
On powiedział, że mnie nie lubi.
Czekali na mnie.
Ojej.
No niestety.
Kto powiedział ci, że ich nie lubi? No dany w życiu.
On
Ja strasznie ich nie lubię. Dlatego tak naprawdę nie pojechałem z nimi wtedy autobusem.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry. I see you. Ale widać po tym, jak trzyma gwizdek, wiesz, że to jest doświadczenie. Ale zobacz to skupienie. O. Wspaniale. Sędzia bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Tak, bardzo dobrze, no wiesz.
No.
Ma jaja.
Nie dość, że musi udawać boczkę, to jeszcze sędziować.
Tu jeszcze papieżem jest.
Pole, pole. Proszę czepiacie tego Szymona. Świetnie sędziuje.
Mam nadzieję, że to nagrałeś.
Tak.
Stysiak, Smarzek i Mędzik.
Papa. Nagrywasz już.
Już nagrywam, cześć Oliwka.
Siemaneczko.
Ale nie możesz być tak blisko. Czemu właśnie jesteś cała? A masz czoło. Lotnisko, kurwa. To my nagrywamy w roli głównej dzisiaj. My. Wygramy dzisiaj? Wygramy dzisiaj bagiera. I tak jak zawsze. Ona musi jeść. Ona musi jeść. Tu nie ma to tamto.
Ja jem tylko te morele.
Morele, 4 morele na dzień. Teraz Agniusia ma zawsze coś do powiedzenia, więc proszę powiedz.
Macia, widziałam, jak ty jadłaś śniadanie w autobusie i zostawiłaś po sobie syf.
O!
O, dzięki Agniesia, nareszcie ktoś to powiedział.
Nareszcie coś mądrego powiedziałaś.
Nareszcie ktoś to głośno powiedział.
Ła. To wstawimy!
Nie ruszaj tak, tak, o no.
Cio.
Nie. Zobacz się pobądź. Stabilnie.
Jest, kuma morela. Aha. Nareszcie ktoś z dobrą ręką zajął się kamerowaniem.
Żeby zastąpić Dana, wchodzisz?
Nie.
Dlaczego?
Nie, bo ja to muszę się zająć siatkówką najpierw, a później dopiero kamerą.
No dobra, tak przejdziesz na emeryturę.
Dobra, to się zgłaszam. I kamera, czas, akcja, zaczynamy trening!
Voilà.
Polska! Dobra, i lecimy 5 minut dla siebie, później od razu wstajemy, troszkę zrobimy ruchów i przechodzimy na bagietę.
Zanotowane. Easy.
Easy, easy. Piłka nożna to jest mój drugi świat.
Wiesz, że kibice was zajadą w komentarzach.
Czemu?
Zakopanie piłki do siatki.
Chociaż coś tam trafiamy, nie?
<laughs>
No tam nikogo nie ma! Macia, styni, styni, styni! To był Barek. Dobrze, że mi łopatki wystają.
Na najsłabszą!
Dawaj, przewroty!
Uuu.
Dzięki, dzięki! I przewrotka!
Out. Uuu. No, gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Dobrze, tam nic nie ma, to się odbije od klaty, kurwa.
Daj dookoła świata.
Nie, nie, nie. Ja nawet nie umiem dookoła siebie, a dopiero świata.
<laughs>
Challenge. Co było, panie kamerzysto?
Out. Moim zdaniem out.
Tu kłóć się.
Czy są tu jakieś zasady oprócz tego, żeby piłka po prostu nie spadła?
Czy ja w ogóle nie znam się nad tym, na piłce nożnej?
Chyba był spalony właśnie, czekaj. From Poland.
A, Polska!
Polonia.
Lewandowski, Lewandowski! Robert Lewandowski.
Leon.
Ah, volleyball. Yes. We play.
This is a video. <laughs> Yeah.
¿Qué tenemos que decir? ¿Qué tenemos que decir? Por eso soy esta canción. ¡Que viva España!
Polonia.
Lo, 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 lo.